Jutro rząd ogłosi, co dalej z obostrzeniami przez kolejne dwa tygodnie, poinformował premier Mateusz Morawiecki. Medialne doniesienia wskazują, że rozważane jest otwarcie hoteli.
Od poniedziałku otwarte są sklepy w galeriach handlowych. Zlikwidowane zostały godziny dla seniorów. Na razie wciąż rząd nie zdecydował się na otwarcie hoteli. Restauracje mogą sprzedawać posiłki tylko na wynos. Zniecierpliwienie wśród przedsiębiorców rośnie. Rosną też nadzieje, zwłaszcza że jutro mają zostać ogłoszone nowe decyzje.
Zdając sobie sprawę z tego, że sytuacja jest trudna w wielu branżach, musimy jednak z ostrożnością podchodzić do zmian w katalogu różnych obostrzeń. Owszem, jutro przekażemy perspektywę na kolejne dwa tygodnie i pewne szczegóły jutro zostaną przedstawione.
Poinformował premier Mateusz Morawiecki. Minister zdrowia Adam Niedzielski mówił wczoraj, że sytuacja pandemiczna ulega poprawie. Dodał, że powoli coraz lepiej kontrolujemy to, co się dzieje. Zwracał jednak uwagę, że w przypadku otwierania kolejnych branż rząd musi być bardzo ostrożny, tak by uniknąć trzeciej fali zakażeń. Przedsiębiorcy podnoszą, że rządowa pomoc nie dociera do wszystkich. Swoje postulaty zaproponował rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. Adam Abramowicz chce, by środki dotarły do każdej firmy, której obroty spadły o ponad siedemdziesiąt procent. Niektóre branże chcą sięgnąć po pozwy, zapowiadają walkę o odszkodowania od Skarbu Państwa.